Achieved with CryEngine 3.
Siemanko ludzie, z tej strony Alex, witam was w nowym Let's Playu. Będzie to gra Crysis 3. Jak widać tutaj na tym ładnym interfejsie. <laughs> Tak, podoba mi się takie patent, taki bajerek. Naprawdę fajne. Dobrze. Tak, w sumie postanowiłem nagrać już Crysisa. Pamiętacie, na moim profilu jest unboxing. Mówiłem, że coś może stworzę, no i jednak się zdecydowałem. Stwórzmy sobie nowy profil, żeby nie było. Ciekawe, czy będę miał tamte ulepszenia jakieś, bo już grę przeszedłem. No już kilka razy, ale no nieważne. Alex. Go. Dobrze. No znów gra już nie działa. <laughs> Kampania, tak. Teraz nie wiem, czy będzie instruktaż. No nieważne. Jaki poziom trudności sobie wybierzemy? Przeszedłem na żołnierzu, przeszedłem też chyba... Przechodzę chyba teraz na weteranie. Nie, przeszedłem żołnierza, przeszedłem weterana. I przechodzę sobie aktualnie super żołnierza, ale to tam gdzieś na boku jeszcze dokończam. <laughs> A co my sobie wybierzemy? Żeby było ciekawiej. No to co? Super żołnierza chyba. Może najwyższy stopień trudności chyba jeszcze nie. Czy może? Nie no, aż tak chyba nie będziemy lamić. <laughs> Chociaż... Czy ja wiem? A zdecyduję się raczej na super żołnierza. Tak, w sumie pokażę ten instruktaż już, czemu nie? Skoro już pokazują grę, to czemu nie? A, trochę jest na swój sposób upierdliwy, jak dla mnie, no bo wiecie, podstawa, jak chodzić, jak strzelać, bla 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 bla. No ale w sumie całkiem fajnie jest to pokazane i zrobione, więc dlaczego miałbym nie pokazać?
Witamy w symulacji szkoleniowej dla nanoskafandra. Trening został podzielony na kilka dostępnych w każdej chwili etapów. Tutaj nauczysz się poruszać w swoim nanoskafandrze. Nanoskafander nazywamy udoskonalonym pancerzem bojowym, ale w istocie to coś więcej.
No wiecie, spójrz w górę, spójrz w dół. <laughs>
Panel nawigacyjny podaje aktualne dane taktyczne dotyczące Twojego otoczenia.
Uuu.
Teraz przejdź przez tor przeszkód.
Naprawdę, instruktaż jest całkiem fajnie zrobiony. O ile zwykle w takich grach mnie wnerwia, wiecie, jak się chodzi, jak się skacze, ble, ble, ble. No ale jak widać, całkiem tutaj to ciekawie jest zrobione.
Sztuczne mięśnie pomagają Ci w interakcjach z otoczeniem.
<laughs> Tak, sześciokąty są fajne. Właśnie.
Możesz skakać wyżej.
Teraz możemy dzięki mocy nanokombinezonu skoczyć sobie wyżej.
Możesz wspinać się wyżej.
Właśnie jeszcze chwytamy się krawędzi. Też pomocne. No i kucnąć to chyba w każdej grze <laughs> tego typu.
Możesz biegać szybciej.
O, tyle to i ja wiem, kobito. Tak, nasza miła pani nas prowadzi przez instruktaż. Teraz kolejny tryb. Co to było? A, strzelanie już.
Tu dowiesz się, jak obsługiwać broń w nanoskafandrze. Skorzystaj z aparatury celowniczej. Precyzyjne soczewki o zmiennej ogniskowej zapewnią Ci niezrównaną celność.
I ładnie z celownikiem sobie dajemy radę.
Nawet z kompensacją odrzutu ostrzał automatyczny jest niezbyt precyzyjny. Aby zwiększyć celność, skorzystaj z trybu półautomatycznego. System dostosowywania broni pozwala szybko zmienić jej akcesoria, aby dostosować ją do zmieniających się warunków. Nowy osprzęt automatycznie trafia do ekwipunku i jest zawsze dostępny.
A czyli tutaj będziemy sobie zaraz zmieniać ulepszenia broni. Tak, co chciałem powiedzieć? Właśnie, na tym poziomie trudności, widzicie, nie mamy już takiego celownika na środku ekranu, wiecie, takiego, nie takiego, o, <laughs> tylko takiego zwykłego celowniczka. Tak, im trudniej, tym gorzej. Właśnie nie mamy żadnych takich pomocy, trzeba już naprawdę ogarniać trochę bardziej niż podstawowe umiejętności.
Zamontuj celownik, aby prowadzić ogień na duże odległości.
No i snajperski celownik sobie zamontujemy. Jeszcze tłumik, czemu nie? Tłumiki strasznie obniżają obrażenia, jak widać. Tutaj. I zasięg, no ale tak też fajnie. No już zamontowałem. Aha, dobra. O, wszystkie. Miodzio.
Skrócony czas reakcji pozwoli Ci zmieniać broń szybciej, niż ją przeładujesz.
Skaner otoczenia pokaże ci, gdzie możesz uzupełnić amunicję.
Uuu, amunicja. Dobrze, bierzemy teraz amunicję. Blablabla. Co jeszcze mam tu bić? O, z granatami jest też bardzo fajna sprawa teraz. Patrzcie. Widzicie?
Zintegrowana telemetria zapewnia aktywną pomoc przy celowaniu.
No właśnie, no. W Crysisie trójce dopiero to wprowadzili, że mogę sobie obliczyć trajektorię, gdzie ten granat poleci. Co jest w sumie przydatne bardzo. W poprzednich częściach tego nie było, no. Ale git.
Nanoskafander zapewnia tylko częściową ochronę przed przetrzymanymi granatami. Rzuć granat przed upływem 4 sekund.
Tyle to ja wiem, kobito.
To już koniec instruktażu. Moduł umożliwia teraz trening dowolny.
O, a tutaj mamy amunicję specjalną. Czyli tutaj będą wybuchowe. O, widzicie? A tutaj w skarze też mam jakąś specjalną amunicję? Chyba nie. Nie, do skara już nie mamy specjalnej amunicji. Oczywiście mógłbym sobie teraz dać spokój, no widzicie, tak to mniej więcej działa. Jedziemy.
Tutaj zapoznasz się z podstawami walki w nanoskafandrze. Wszystkie funkcje nanoskafandra wymagają energii. Niekoniecznie w tej samej ilości. Energia jest automatycznie odnawiana ze źródeł znajdujących się w otoczeniu. Zaraz rozpocznie się nauka korzystania z nanoskafandra.
No i teraz przechodzimy już od uzbrojenia do naszego nanoskafandra, czyli do techniki.
Tryb pancerza chroni przed pociskami wrogów. Ilość zużywanej przy tym energii zależy od ilości zadawanych obrażeń.
Mhm. No i pierwszą funkcją naszego skafandra jest dokładnie pełny pancerz. No i wiecie, no, sama nazwa już mówi co i jak, nie? <laughs> Aj, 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 aj. A, jakoś się udało.
Moduł maskowania załamuje światło, przez co omija ono skafander, czyniąc go praktycznie niewidzialnym.
<laughs>
Im szybciej się ruszasz, tym więcej potrzeba na to energii.
Aj, źle co zrobiłem.
Użyj funkcji nanoskafandra, aby uzyskać przewagę nad wrogiem.
<laughs> Ale zlamiłem.
Nanoskafander monitoruje poziom kortyzolu u przeciwników i oblicza ryzyko zauważenia przez nich. Wyświetla potem te dane w postaci wskaźnika widoczności.
Mamy hologram żołnierza z CELL.
Maskowanie ułatwia eliminowanie wrogów po cichu.
I teraz go skasujemy po cichutku. Cześć, stary. Hi, hi, hi.
No i spadamy stąd.
Teraz zajmiemy się bardziej zaawansowanymi technikami walki w nanoskafandrze.
Teraz będzie wizjer.
Wyświetlacz taktyczny. Analizuje układ pola bitwy oraz oznacza cele i punkty strategiczne. Kolejną funkcją wizjera taktycznego jest możliwość włamywania się do systemów komputerowych.
No i dzięki wizjerowi właśnie możemy się, no tak jak już mówiła ta pani, włamywać się do poszczególnych jakichś tam urządzeń, na przykład działek automatycznych lub jakichś tam, wiecie, drzwi sobie otworzyć, takie pierdoły.
Nieudane systemu na pewien czas wyłączają funkcję twojego nanokombinezonu. Nanowizjer to funkcja wyświetlacza taktycznego, która zapewnia widoczność w pełnym spektrum.
No, Tak, kocham to normalnie.
Dzięki niej wróg nie ukryje się nawet w ciemnościach.
Nanowizja, tak naprawdę to jest podczerwień i tyle.
Nanowizjer to zaawansowana funkcja, która zużywa w czasie działania energię.
<laughs>
Systemy zwiększające siłę umożliwiają podnoszenie dużych obiektów oraz likwidowanie w zwarciu lżej opancerzonych celów.
No, dalej. No i bardzo ładnie.
Możesz kopać duże obiekty, aby oczyścić drogę i zabijać wrogów.
Miodzio. A teraz test wszystkich umiejętności.
Witamy na poligonie.
<laughs>
To miejsce, gdzie możesz bezpiecznie przetestować działanie swojego nanoskafandra. Korzystaj z odpowiednich funkcji nanoskafandra, aby uzyskać przewagę nad wrogiem.
A, nie będę się bawił w to. Podstawa to wiecie, pozaznaczać ich sobie, żeby wiedzieć, gdzie oni tutaj są. A nie potem na ślepo biegać jak, nie wiem, dziecko we mgle i tyle. Można osobiście to działko przeprogramować, żeby ich pozabijał, ale wtedy jest mniej zabawy. Headshot. Oj, trochę nie poszło, dobra. Weźmy sobie granaty. Rozwalmy go granatem. Oj, z tym projektorem to jest trochę roboty. I pięknie się udało.
I headshot. Aha. No co, wszyscy, nie? No i jedziemy dalej. I to byłby chyba koniec instruktaża.
Nanoskafander nazywamy udoskonalonym pancerzem bojowym. Celem tego szkolenia jest udoskonalenie także żołnierza. Powodzenia!
No i dziękujemy. No, ale to by było na tyle. Tak, dzisiaj pokażę wam tylko instruktaż. Już od następnego odcinka polecimy z fabułą. A więc dzięki wam wszystkim za uwagę. To był tylko test szkoleniowy. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!